Hej, hej, witam was na moim kanale, jestem oczywiście Filipo i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Minecraft, w serii Minecraft Prawdziwe Życie. Ja was oczywiście zachęcam do oglądania, zapraszam, ale zanim zaczniesz oglądać, to polub ten film oraz zasubskrybuj mój kanał, wpadaj na Discorda oraz wpadaj na inne odcinki, cała seria w karcie. A więc słuchajcie, rozpoczynamy. Jak widzicie, jeszcze domek już można w nim mieszkać, bo pamiętacie, że już go stworzyliśmy. Ale jeszcze te takie fundamenty jeszcze nie są zrobione. A więc ja idę teraz, słuchajcie, pościnać drewno i sobie zrobimy jeszcze te fundamenty. Może tam coś rozbudujemy, zagospodarujemy, zobaczymy co dzisiaj, ale dzisiaj idziemy do kopalni chyba. Trzeci odcinek i znowu kopalnia. Kurde, ale się zgrywa to wszystko. Dobra, jeszcze to, jeszcze to. Też niedługo będę planować w ogóle robić serwer dla widzów, taki dla was, dla widzów, a na mój prywatny serwer nie wiem, czy będzie to na pewno. Jeszcze się zastanowię na temat konkursu, bo się niektórzy denerwują, że nie daję IP. Spokojnie. Spójrzcie, osadnik Pudzianowski po prostu. Tego do gościa, kurde. I o to chodziło, że po prostu jeszcze trzeba powłączyć serwer, jeszcze nie wiem, czy nie będę robić serwera dla widzów, który będzie miał ze 150 osób gdzieś tak miejsce. Dobra, trzeba to teraz wszystko pomieścić. A spadaj stąd. Nie lubię tych wieśniaków, którzy mi tutaj tak podłażą po ten dom, bo to jest po prostu... Mi się to nie podoba. Aż dobrze, parkurowiec. Niedługo możliwe, że Minecraft poradniki. Tu jest wszystko, a więc zrobiona jest chata. Chata została zrobiona. Tylko że mi się to nie podoba, że tutaj ważą ci dużo tych wieśniaków. A od ciebie to co mam kupić? Redstone. Gościu. A to jest mój statyw, nie twój. A więc co uważaj. Mamy tu szmaragda, obsydian, co. Kurde, żelazo. Ile od niego... Kurde, nie mogłem od niego kupić żelazo. Dobra. Pójdziemy.
Do kopalni z kamiennym, potem znajdziemy jeszcze żelazo. Dobra. Nie, nie to. Dobra, pójdziemy na razie z drewnianym. Trochę pokopię sobie kamienia, bo mi coś brak. Dobra, robimy swoją. Robimy szyb, tak jak kiedyś. Tylko musimy dużo przerobić patyków i jeszcze łopata. Witaj, gościu, bardzo cię lubię. Pochodni. Zrobimy jeszcze więcej, tylko musimy to wszystko przerobić na... Większość przerobić teraz na patyki. Bo nam potrzeba na nas drabinki. To. To, tok. Jeszcze to byśmy wzięli. No i świetnie. Ponad stack. No i teraz tworzymy te drabinki. Długo będzie się tworzyć. Oj, oj, oj. Dobra, dobra. Spokojnie, jak nie, to się gdzieś wrócimy albo ze sobą weźmiemy crafting i idziemy sobie zrobić szyb. Dobra, spoko, jeszcze z dniem stoimy. Gdzie? Wyrosła nam farma drzew, to spoko. Będzie można ją powiększyć. Ja tutaj robię szyb. Pamiętacie, my przyszliśmy... A nie, to było Minecraft, ale przepraszam, pomyliłem się. Ale jeszcze kurde łopata. Dobra, to zróbmy crafting taki miejscowy. Kurde, co ja robię? Niedługo Minecraft, ale też. Lub Minecraft Hardcore nawet. Dobra, kopiemy się. Ale to trzeba zabrać, bo potem może być kłopot. Kłopot z wyjściem czasami, no i co? Idziemy, idziemy. Robimy... Trzeba drabinę tu ustawić. Wyjdziemy na spokojnie. Drabiny mamy za dużo, a więc lepiej je stawiać od razu. Jeszcze 9. Jeszcze 9 drabin i stone wreszcie. Wreszcie kamień.
Musimy trochę niżej zejść. Tym na razie. Weźmiemy trochę kamienia. Ale w drugą rękę biorę pochodnie. W drugą rękę biorę pochodnie. 4, dobra, spoko. I tutaj najlepiej, żebyśmy teraz tutaj... A zostali, możemy... Tutaj może być ten pierwszy szyb. Tyk. Tik. Tutaj raczej nic się nie udałoby. Ja idę jeszcze się przespać, bo już się robi, no wiemy, wieczór. Aha, to był ranek. Co? Powoli się robi wieczór. Ja jeszcze będę robił chętnie pochodni. Pochodni bym chętnie... Chętnie bym pochodnie właśnie, słuchajcie, zrobił. Poczekajcie. To wiecie, no chętnie bym pochodnie zrobił, no i... No i tak, no po prostu... Gdzie teraz? Pochodnie, znaczy drabinki bym chciał zrobić. Drabinki chciałbym zrobić. Teraz pochodnie też może zrobimy. Doróbmy parę. Teraz węgiel trzeba sobie wziąć. Idealnie starczy. Dobra. Nie wiem, czy zbyt dużo przypadkiem. No, chyba trochę zbyt dużo, ale trudno. Drabinek mamy, no nie za dużo. Co? Poczekajcie. Dobra, to później, dobra. Nie będzie chciało mi się ciąć. Zaraz coś tam zobaczę, bo ktoś mi napisał na Discordzie coś. Ja muszę to przeczytać, kurde, bo przecież właściciel jestem. Oczywiście wpadajcie. O kurde, plaża tam jest. Plaża. Dobra, ja zaraz tam pójdę może. To niestety nie mój konik. Mój konik jest... To jest mój... Tutaj jest mój konik, no tak. To był mój konik. Ale chata do innych jest zdecydowanie lepsza. Dobra, ja idę się kłaść spać. Kurde, jeszcze nie mogę.
A to? To coś na... Ktoś mi napisał, dobra, po odcinku to sprawdzę, jeszcze 10 minut nie minęło, dokładnie zaraz wybiję. I idziemy do szybu, co nie? Kurdesz. Dobra, idziemy tutaj do szybu. No to gdzie on był? Ten, gdzie się szło, już cała chyba farma została zrobiona. Ale no co, kopiemy się jeszcze niżej, tylko żeby teraz, żeby wyjść. Wyjść z niego, to robimy jeden przerwy. Także jedno było przerwy, to będzie spoko. I tu już możemy. Raz, raz. Dobra. Tutaj chyba nie trzeba. Niedługo pojawią się odcinki u Marcela, a więc z serwera pewnie też. Dobra. Troszkę jeszcze niżej, ja tu gdzieś. O, nie wiem, czy wyjdziemy, nie wiem, czy wyjdziemy. Dobra, wyjdziemy, wyjdziemy, całe szczęście. Nawet możemy tak sobie zrobić. Dobra, wyjdziemy, całe szczęście. Tu by się chyba nie zginęło, zobaczymy. Nie powinno się zginąć, co? Jak myślicie? Nie, ludzie. A, połowę żyćka by się straciło. Dobra, tu zaczynamy kopanie. Tych szybów będzie parę. Chyba myślę, że do bedrocka się uda takie coś zrobić. Jeśli tu ktoś wpadnie, to po prostu... Gdyby to był serwer i ktoś by tu wpadł, to by było już przełom... Miałbym przerąbane, nie? Kopiemy, kopiemy się. Ja chcę jakieś surowce tu zdobyć. O i brak kilofa, fajnie. Fajnie kilofu. Fajnie, że brak, nie? O, drzewka nam urosły wszystkie. Wszystkie na pewno. Kanion jakiś, a nie. Guzik warte. Guzik warte.
Co to było, bo... Na pewno to było, to stało na pewno. Jeśli nie wiecie, że stała tutaj ta wieża, to... Odcineczek. Może coś w górach, kurde, znajdziemy. Dobra, ja idę chyba na góry, wiecie? Ja chyba idę na góry. Jeśli w 24 godziny wbijecie tutaj w 24 godziny 7 łapek w górę, w 24 godziny, to jutro jest odcinek również z tego. Po prostu od razu się zabieram za nagrywanie. W 24 godziny wbijecie? No ciekawe, ciekawe. A mam dużo, no dobra. Kilof kamienny sobie weźmy. Idziemy w górę, jak prawdziwy górnik. Ale pójdziemy szybko w góry. W tamte góry i... Bo nie wiem, bo może tam są surowce. Może tam są surowce, słuchajcie. Tylko nie w te. Bo w te to można no naprawdę się ładnie połamać. Czego byśmy oczywiście nie chcieli, a cóż to. O nie, kotek! Kotek! Dobra, ale koty są sprytne, więc... Czemu się boisz, Filip? O, ale tutaj to... Śmierć by była. Dobra, idziemy na tą górę. Idziemy na tą. Nie jest ona ogromna, ale tam chyba gdzieś pójdziemy. Bo na tą to by było naprawdę ostro, jeśli by się działo naprawdę złe rzeczy, ale tutaj, kurde, jest jakiś taki skrawek, gdzie myślę, że mogłaby być lawa lub jakieś fajne zejście do kopalni. Aha, zejście do kopalni, dobra, ale to jeszcze nie tutaj. O, dzień dobry. Od razu pan do mnie podchodzi. O, sadzonki gościu ma, ale nie, za drogo. Ten gościu ma zawsze za drogo. Już lepsi są ci zwykli. Ci zwykli, no wiecie, osadnicy, villagerzy. O, wchodzimy w ten górski, kurde, klimat. Jak możecie zauważyć, no tam byliśmy, to musicie obczaić to, bo to był pierwszy odcinek, gdzie byliśmy w tej wieży. Ja idę na szczyt, ale chyba tu nic nie znajdę, nie? Bo to nie są te góry, które ja bym chciał.
Ja bym wolał te góry. Tam, chyba na tam. O kurde! Ale znowu kolejna. Kolejna wioska. Nie mam Optifine'a włączonego, ale tam jest kolejna i tu jest kolejna. Nie będę chyba szedł. A jakie są wysokie te góry? Czy by się opłacało iść na portal? Nie wierzę w to. Tylko żebym kurde nie wpadł. Dobra. Nie wpadnę. Idę w tą stronę. O nie, lepiej nie ryzykować, lepiej zejść se normalnie. Tutaj nie zginę, spokojnie. Oj, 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 tu już miałem taki... Dobra, trzeba... Dobra, wykładam ziemię spokojnie. Nie utopię się tak jak w speedrunie. O kurde, kolejna. Tu będzie trzeba poeksplorować. Eksplorować. Wszelką lawę musimy tutaj zasypać. Oj, bo było blisko. Bo nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Jeśli teraz będę miał to, co... Trzeba to kurde odkopać. I teraz wystarczy, że będzie jeden obsydian i mamy to. Co, będzie? Będzie czy jeden obsydian? Pytanie. S, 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 idealny portal. Łagodny, o kurde, jakie buty świetne. Złote jabłko. Klątwa znikania. Aha, o nie, ja wiem co to jest. Chyba. S. Dobra, później przyjdziemy, słuchajcie. Widzieliście to? Idealnie na styk poszło. Idealny portal. Zadowolony jestem po prostu niezmiernie. Akurat taki portal. Dobra, może ta wioska będzie fajna nawet. Jeśli są fajne itemy, to będzie spoko, no. Dobra, wchodzimy tu. Nic. W tym również będzie nic. Kurde, kurde, tutaj las dla pszczółek w tym jest, w tym jest. Co ciekawego, o, emeraldy, szmaragdy. Dobrze, trochę zarobiliśmy. Jestem zadowolony, bo zarobiliśmy. A my tu zarabiamy naprawdę ostro. I kurde, oni już są przy tej, na zebraniu. To nie wiem, czy nie będzie... Co tu robiło? O Jezu, a to no nie, to jest to.
Będę tutaj. A ty kamienia rzucą. A ty jesteś rymarz. Sorry. Sorry, że cię źle tak nazwałem. Tutaj nie ma nic. Ale w tym musi być coś. A w tym co? O Boże. Dobra, my wracamy do domu. Kurde. Albo nie. Dobra, nie wracamy, nie wracamy. Jednak ładna kopalnia. Ja się tak czuję, jakbym teraz był, kurde, jak ci odkrywcy, co no, są, odwiedzają pod wodą. O chłop, jak tu się nie da przejść. Jeśli tutaj utkniemy, to jest po nas. Dobra. Ach kurde, no nie mam tu niestety komend. No jeśli by były tu diaksy, to by było naprawdę spoko. Dobra, wracamy, bo może w przyszłym odcinku to tak się bardziej zagłębimy. Ale ten korytarz tutaj. Kurde, teraz nie wskoczę. Jezus. A nie, bo ja jakiś ślepy byłem teraz przez chwilę. Korytarz robi swoje. No co jest? No nie. Ej, bo tu się już nie da wejść, utknąłem. Chyba. O kurde, tutaj jest. Nie, po co się rozejrzałem? Po co? Ej, nie mogę wskoczyć. Co to jest? Ej, bo mnie coś tu spycha, nie. Dobra, idę mostem. Kurde, ale tu się trzeba przeciskać, słuchajcie. Dobra, zaraz kończymy odcinek. I teraz musimy wyjść tędy. O kurde, już noc. A nie, jeszcze może... Nie, nie zdążymy. Nie zdążymy wrócić do domu, ale... Dobra, a więc my się tutaj pożegnamy. Ja wam dziękuję za... Czy ten... A dobra. Ja wam dziękuję za odcinek. Subskrybujcie mój kanał. Polubcie film, wpadajcie na Discorda. Niedługo tworzę prawdopodobnie serwer dla widzów. I teraz wyświetliły ci się dwa filmy. Ten po lewej stronie to ostatni film z Minecraft Prawdziwe Życie, jak to nagrywam, a po prawej stronie jest to losowy film z mojego kanału. Ja ci dziękuję, a więc pa pa.